Jesteśmy na drodze. No jeżeli to można jeszcze nazwać, proszę Państwa, drogą, bo tu jeszcze 2 tygodnie temu pasły się krowy, teren bagnisty, ściągnięto w bardzo krótkim terminie wiele sprzętu specjalistycznego, nawożono setki wywrotek żwiru, tłucznia, by wykonać przejazd przez rzekę i tam jeszcze kilkaset metrów dalej ciągnie się utwardzona droga, tam już po gruncie zielonkowskim, a ściślej nadleśnictwa naszego rejonu, została wykonana droga utwardzona. Z tego względu, że teren jest bardzo bagnisty, podmokły, trzeba było wielu wywrotek, by ten teren stał się stabilnym. Tu wykonano, proszę Państwa, przeprawę mostową przez rzekę, która przepływa przez Ossów. 15 wieczorem po południu ten most jeszcze był, a 16 już tego mostu nie było. Proszę zwrócić na zagrożenie, jakie tu może wywołać brak kładki, gdyż droga utwardzona, prowadząca od głównej drogi asfaltowej, kończy się na betonowych podporach i z olbrzymim spadkiem w dół. Warto by wyjaśnić te nagłe poczynania inwestycyjne. Warto tu również zaznaczyć, że działo się to bez porozumienia z okolicznymi mieszkańcami, bez porozumienia z Radą Miasta Wołomina, jak i z Radą Powiatu Wołomińskiego. Ta inwestycja powstała w przeciągu 10 dni. To jest tempo nadzwyczajne, kilkaset metrów drogi utwardzonej, przeprawa przez rzekę, wybudowanie pomnika. To wszystko rozpoczęło się 2 sierpnia.